Chodźcie, idziemy do Rossmanna szukać walentynkowych rzeczy. Co my tu mamy? O, popatrz, ta Neboa cała na różowo. Nigdy nie miałam nic z tej marki. Takie coś na końcówki, bo ja teraz zapuszczam swój odrost. Chcę mieć naturalne włosy. Ale śliczne to jest mydło. Zobacz, jakie ładne. Pracowałam kiedyś w takiej drogerii, gdzie, pamiętasz, kroiłam te mydła na wagę. Ale to pięknie pachniało. No, kupiłam sobie kiedyś arbuza i naprawdę ślicznie pachniał ten arbuz tam. Maseczka ultra nawilżająca na twarz i szyję. Ja sobie ostatnio kupiłam tą maseczkę na brodę i tylko raz użyłam, bo zapomniałam. Co? Czy urosła mi broda? Nie, ona była na zmniejszenie brody, a nie na urośnięcie brody. To miało wygładzić, żebym miała chudszą. Ej, to by nam się przydało. I tobie, i mnie, bo mamy suche usta, jakaś maseczka na usta. To jest taka z kolagenem, ta z Garniera. Popatrz, jaka śliczna, wiśniowa. Może sobie weźmiemy. Do walentynki sobie zrobimy maseczki na usta. Popatrz, miałam rację. Jest za 38,99, a ostatnio tutaj byliśmy w tamtym tygodniu i był za 70. Da się go znaleźć za 40. To jest dowód.